Cześć, tu femelene, witam w kolejnym odcinku z Dragon Age Straż Zasłony. Specjalnie witam się z wami z Riwiańskiego Wybrzeża, żeby po raz 45 nie witać się z wami z latarni. W pierwszej kolejności sprawdziłam sobie jeszcze pomiędzy odcinkiem ten nowy nóż, który dostaliśmy i zobaczcie, że on w końcu jest lepszy od noża, którego my aktywnie używamy. Nasz nóż zadaje 4 razy 80 punktów obrażeń, dlatego zadaje w sumie 320, a tutaj będziemy zadawać już 329 plus jeszcze 60 punktów od zimna. Więc warto sobie w końcu podmienić ten sztylet. Oczywiście jak będziemy w latarni, to możemy też sobie tutaj nadać mu jakąś dodatkową umiejętność, a raczej nałożyć jakieś zaklęcie. Swoją drogą właśnie udajemy się do tej latarni, no bo mamy tutaj jeszcze kolejne misje do wykonania. I pewnie znowu się wydarzyło... Oho, mamy jeszcze jakąś notatkę. To jest ta wiadomość z frontu przyszła. Róg, choć okoliczności, które doprowadziły do naszego spotkania, nie były raczej w smak ani tobie, ani mnie. Cieszę się, że do niego doszło. Słyszałam o tobie od Varrika. Harding wyrażała się... Czekajcie, czy to jest ta wiadomość? Oczywiście, że nie. Zgładzenie Katarandy. Róg i Tash, nie mogę uwierzyć, że udało wam się pokonać Katarandę. Próbowałem swoich klątw, nie wychodzi na to, że smoki mają taką magię głęboko <clears throat> wpadłem za burtę, wypadłem za burtę, wyrzuciło mnie na plażę. Potem tydzień spędziłem na uskakiwaniu przed gromami niczym prorokini, która napyskowała demonowi pychy. Izabela twierdzi, że mam szczęście, bo nie skończyłem jak plama sadzy, jak Aeterald. Boże, co ja czytam? Aethelred. O, to. Aethelred. Nie wierzę, że mnie do tego namówił, oby to był ostatni raz, kiedy wziąłem się za paskudną robotę z powodu ładnego <clears throat> tyłeczka. Następnym razem, jak będziecie w rękojeści, pytajcie o Fabka, napijecie się do woli, ja stawiam. Sajer z Władców. No i tutaj dzięki za pomoc. Udało się unieszkodliwić tego palikła, czyli tutaj jeszcze skaczący nam dziękują za to, że pozbyliśmy się drugiego smoka. To już dwa smoki, moi drodzy, z którymi mieliśmy do czynienia w przeciągu tak naprawdę ostatnich dwóch odcinków. One oczywiście były dużo prostsze niż... My chyba pokonaliśmy już najtrudniejsze smoki, tak mi się wydaje. Ewentualnie może jeszcze jakiś jeden będzie taki bardziej hardkorowy. Oczywiście powiedziałabym i wydaje się to całkiem oczywiste, że ten burzogon był jednak trudniejszy niż ten ogniowy smok.
I got a letter from Rivara. She asked how you were doing after your talk.
Tak mi się przynajmniej wydaje.
Good. Yeah.
No bo jednak ta tarcza tutaj trochę zmieniała.
Tell her I'm good. She's around if you want to Talk more. Maybe. Yeah.
O dobra, tutaj jeszcze dodatkowa dyskusja. Kurczę, nie da się 5 sekund po tej latarni przejść, żeby ktoś czegoś nie mówił, więc ja staram się wtedy ucichnąć, żebyście jednak mogli te rozmowy sobie tutaj usłyszeć. No i mamy też rozmowę z Emrykiem jeszcze raz i chyba z Harding.
I don't understand why you're bringing so many books.
Well, I don't see what your objections are to my taking a canopy.
We're only going for 2 days.
You've hardly brought more than a flask and a bedroll.
O matko kochana, co za po prostu dyskusję. Okej, no cała Harding. Problemy z...
I'm surprised she took the bedroll. I've seen her sleep on roots.
I don't sleep on roots. I sleep amidst the roots. If you do it right, it's like being cradled. A tree hug.
<sighs>
Emmrich wants to see more of Ferelden, so we're going camping. But he's treating it like we're going to an academic thing.
An expedition can have its earthly comforts.
<laughs> You want to bring a shaving kit in the woods.
My dear Harding, a gentleman is never without a brush and a razor.
The whole point of going to the wilds is to get away from all that. So what if you get muddy and smell a little bad?
One can enjoy the scenery while remembering to bathe.
Boże, czy oni naprawdę rozmawiają o biwakowaniu w momencie, kiedy jakby halo plaga, halo elfi bogowie, halo same problemy do rozwiązania, halo mamy tyle rzeczy, a oni se jadą na biwak. No okej, spoko. W sensie rozumiem, że to nie ma absolutnie żadnego znaczenia. Dobra, róbcie co chcecie. <laughs> Szczerze. No dokładnie. Jakoś niespecjalnie mnie to interesuje.
Harding, does it really matter if Emmrich brings 8 books?
9, actually.
And Emmrich, so what if Harding is fine sleeping on dirt?
Not all the time. Okay, Rook, I know. This trip's supposed to be fun.
I really have looked forward to you showing me more of your home, Harding.
<laughs> Me too. Oh, and I'll make us sandwiches.
Ah, your famous ham and jam slam.
Oho.
Well, yam and jam slam because you don't eat meat, so I'll use yams.
How thoughtful. Thank you, Harding.
No dobrze, udało się rozwiązać ten konflikt, chociaż nie miałam w planach być jego częścią. Ale jak widać, twórcy tutaj stwierdzili, że będzie inaczej. No to moi drodzy, co my tutaj tak naprawdę mamy? Jakie są opcje? Opcje są proste. Albo robimy misję dla Lucanisa, albo Darwina.
Trudne się wylosowało. Szczerze powiedziawszy, bardzo mnie interesuje misja w Treviso. Chyba bardziej niż ta wyjąca wśród mroku mimo wszystko, więc let's do it. Ilario musi zapłacić za to, co zrobił. Być może to właśnie będzie, ja będę to mówić nie wiem, który odcinek z rzędu, ale być może to jest właśnie w końcu ostatnia misja z Lucanisem. Chociaż kurczę, mam wątpliwość, no bo nie wiadomo co z tą mściwością jeszcze. Mam trochę wesoła wiwerna? A to jakiś wierszyk. Dołączona notatka sporządzona charakterem pisma Lucanisa Emrychu. Czy tutejsze książki pochodzą spoza pustki, czy też latarnia je stworzyła? Te czytano mi, gdy byłem mały. Od tego czasu nie widziałem egzemplarza, skąd się tutaj wziął. Poniżej charakterem pisma Emrycha. Fascynująca kwestia badawcza. Bez wątpienia ma to związek z zaklęciami latarni. Gdybyśmy mogli znaleźć egzemplarz tej książki w naszym świecie i porównać oba teksty, być może dowiedzielibyśmy się, czy ten, który znalazłeś, pochodzi z twojej pamięci. Dopisek charakterem pisma Nef. Kolejny dowód na to, że to miejsce wyczuwa fragmenty naszych misji, naszych myśli, przepraszam. No to ciekawe właśnie, ten konstrukt latarni tutaj jest fajny, ale nie wiem, czy do końca spożytkowany tak, jak mógłby być. Powiem szczerze. No dobra, bierzemy misję od Lucanisa. Więcej ciekawych rzeczy można w notatkach znaleźć niż w trakcie
Rook, you're here.
Is something wrong?
podróży po prostu.
Viago and Teia sent word. They have information about Illario. Whatever it is, they wish to speak away from Treviso, away from anyone who might be listening. They won't put more to paper. I need to meet with them as soon as possible.
Tak też zrobimy. Tak też zrobimy. Jeśli chodzi o nasze wyposażenie, to na razie chyba tutaj nic nie będzie trzeba robić. Oczywiście wybieramy się na tą misję i to niezwłocznie. Nowe zadania dostępne w dokach i na Hosberskich. No nieźle. Poczekajcie, ta misja się nazywa jak? Wewnętrzne demony, tak myślałam. No to ruszamy do doków. W takim razie będą jakieś misje. Finally. No i miejmy oczywiście nadzieję, że to będzie coś ciekawego. No dobra. Co my tutaj mamy? Gdzieś tu jest ponoć dostępne jeszcze jakieś zadanie. Chociaż może niekoniecznie, no. Jest powiedziane, że nowe zadania są dostępne. Nie, jest. Rzeczywiście jest jakieś zadanie. No dobra, zajmiemy się tym już w przyszłym odcinku, myślę. Fajnie będzie w sumie zrobić sobie taką odskocznię od tych zadań towarzyszy, bo właśnie gra mnie posłuchała, kiedy narzekałam w poprzednim odcinku na to, że robimy tylko misję towarzyszy i nic więcej.
Who's our next rising star?
A tutaj proszę bardzo. Okej, czyli w Gospodzie Gwintów będziemy chyba rozmawiać. Na to wygląda.
No także tutaj lećmy pogadać z Teią i Viago. Nie ma na co czekać. Rozpoczynamy zadanie. Rozumiem, że nie musimy tutaj mieć innego towarzysza, więc pewnie to będzie tylko dyskusja, dlatego być może też zrobimy to zadanie od razu, które jest tutaj w dokach dostępne, bo to będzie chyba tylko i wyłącznie gadka z nimi.
You found something? About Illario?
Possibly.
What do you mean, possibly? You have something or you don't?
It's Caterina.
We don't know that for certain.
Tell me.
I've got my eyes on Villa della Morte. One of them brought back one of Caterina's rings.
It had been thrown out with the trash. Illario would never do that. He'd at least pawn it somewhere.
Uważacie, że to jakaś wiadomość, tak?
You think Caterina threw the ring away as a message that she's inside the house?
Her opal ring. Lucanis, you know what that means.
She gave that ring to my mother. It was the mark of her favor. House Velardo killed my parents and sent it back to Caterina to demand she surrender the seat of First Talon. She's alive. Illario, you idiot.
We need more eyes in the villa to say for certain.
Illario would tear the city apart searching if he'd lost this. How could she be alive? What is he thinking? How am I supposed to deal with this?
We need to plan a rescue. The sooner we get Caterina out of there, the better.
It could be a trap. We have to deal with Illario first.
He could still kill her if we move against him. Maker knows what's in his head.
V, you're too pessimistic for your own good. Reason with him, Lucanis.
I thought I had a clear shot at my target. What if I go after him and get Caterina killed? Help us.
No, okej, ale co to znaczy?
Help us? <laughs> Sounds like you're the only one getting to speak here, Spite.
I can't get him out. We're trapped. Come.
Okej, czyli to nie była tylko rozmowa.
What did you do? Is this the Fade? It seems different. It isn't like those fragments of Solas's past in the crossroads either.
Lucanis is here. Always. Behind locked doors. I can't break through.
All right. Let's go get him.
Nie podoba mi się to kompletnie. Mam wrażenie, że mściwość tutaj...
Useless. All of this utterly useless.
O, Kaliwana. Kim jest Kaliwan? Kaliwan to był ten gość, okej.
I know this place. It's the ossuary. The prison we freed Lucanis from.
Freed? No. We've always been here.
Right. It's not the real ossuary, but it doesn't seem like a memory either.
Lucanis is in here somewhere, right? He's... what, where they kept his blood?
Yes, go there. But the locks everywhere. I can't touch them.
Może nie bez powodu.
All right. How do I get past the locks?
By getting past the guards. It's a prison.
Right.
Nie podoba mi się to, że pomagamy mściwości.
What was I thinking?
Właściwie powinniśmy mu odmówić pomocy, skoro nie może się dostać do tego więzienia i przejść przez komnaty, to chyba nie powinien. No ale tego się jeszcze dowiemy. Dobra, mamy w końcu jakiś fragment pustki. Dostaliśmy się do niego dziwnie, ale zobaczcie, że to tak... Kurczę, nie wiem, wydaje mi się, że to nie wygląda trochę jak... Znaczy, czy ja wiem, czy to wygląda jak pustka? Pustka chyba powinna bardziej zniekształcić to miejsce. A mam wrażenie, że ono jest bardzo podobne do tej oryginalnej wersji Oceanarium. Ja to tak nazywałam i <laughs> chyba zostanę przy tym, wiecie? Swoją drogą ciekawe, czy czegoś będziemy mogli tutaj dotknąć. W pustce raczej rzadko się to zdarza, żebyśmy mogli jakieś przedmioty zbierać. Takiej prawdziwej w sensie pustce. No, rzeczywiście te komnaty przypominają praktycznie no, dokładnie to samo. Oczywiście może z delikatnymi zmianami. No tutaj jest zmiana, tak? W postaci właśnie, proszę bardzo, jakichś drzwi. No będą strażnicy.
What trouble you've been? Nobody's here.
Of course not. Rook can't be here.
Me? Why not?
You open doors, you don't close them.
Nie wiem, co masz na myśli. No to też jest bardzo dziwne, że tutaj jakieś...
Caterina was first, darling. This is Crow business. We can handle it.
Katarina była pierwszym szponem.
Ah, yes, the Crow. You will learn to regret your crimes against the Venatori.
Fragmenty myśli. Dała ten pierścionek mojej matce, był oznaką jej przychylności. Lud Velardo zabił moich rodziców i wysłał go Katerinie. Zostało nas tak niewielu. Ja nie do końca kumam, co my tutaj robimy i dlaczego mściwość tak bardzo chce, żebyśmy wydostali stąd Lucanisa. Jesteśmy dla siebie jak bracia. Katerina adoptowała nas obu. Zostało nam tylko.
O, możemy pogadać z nią. Oczywiście zacznijmy od czytania tych notatek, których tu nie powinno być. A jeśli zaatakuje Ilaria i przez to zginie Katarina? A jeśli zaatakuje Ilaria i przez to zginie Katarina? No właśnie, jeżeli to ma być jakaś rzecz, którą my musimy rozwiązać, to się zastanawiam, to znaczy, co my właściwie powinniśmy zrobić? Zaatakować Ilaria, czy próbować uwolnić Katarinę?
Rock, did you forget our deal? You were to bring my grandson back to me.
I did?
You brought me an abomination. Where is my grandson?
Tenderness and terror, rage and relief. Old stale fear of disappointment.
This is the Fade, so this Katerina is a spirit? Something like that?
No, Lucanis is mine. They won't dare. Thoughts live here. Ideas, feelings.
She's his idea of Katerina, then. Katerina, Lucanis is trapped, but I think you're part of his way out.
Twoja miłość może go uwolnić.
Lucanis may have changed, but he's still the little boy you loved and raised.
He's not changed. He's possessed by a demon.
And you would never think of rejecting him, whatever happened, would you?
My poor boy.
Ta. No to totalnie nie przypomina takiej
What are you hiding, little demon?
pustki, jakiej ja bym się spodziewała. Raczej nie spodziewałabym się w pustce znaleźć prawdziwe postacie. Chociaż, znaczy w sensie takie, które nie zostały do pustki, wiecie, wrzucone. Kolejny strażnik. Harding. A co ma Harding do tego? A jeśli nie potrafię kontrolować, mściwość czeka. Ja nie wiem, czy ja powinnam otwierać te drzwi. Właśnie zastanawiam się. Musielibyście mnie zabić i byłoby po mściwości. Jeśli nie potrafię kontrolować, mściwość czeka.
Pozwoliłem sobie zasnąć, na tym polegał mój błąd. Mściwość tu jest. Ja mam wrażenie, że my dostajemy red flagi, żeby nie kontynuować tej misji.
Don't worry, Rook. I've got my eye on the prisoner.
You've conjured up a friendly face, Lucanis, but your real friends and allies need you in the real world.
Rook, are you sure Spite isn't tricking you? What if there's no Lucanis, just the demon?
After a year in the ossuary, you might believe that, but you're no demon.
Look around. This isn't the mind of a human being, let alone an Antivan crow.
Umysł, którego potrzebuję, to wciąż Lucanis. Aha, ale my nie mamy opcji jakby nieuwolnienia. Każdy umysł jest okaleczony. To wciąż Lucanis, okej.
You're the man you were, Lucanis, even buried in this pain. No demon would punish itself like this.
You really shouldn't trust anything you find in the Fade.
I trust you, Lucanis, and I trust myself to get you home. Let me.
You know that's the kind of attitude that's gonna get you killed, right?
I'll risk it. I have a master assassin on my side, don't I?
Just be careful.
No mi się to też nie podoba. Nie wiem, czemu nie mamy tutaj opcji jakby powiedzenia, że my nie planujemy w ogóle tego otwierać. Dalej.
How long are you going to keep doing this?
To już czytaliśmy, prawda? Mściwość. Wewnętrzne demony. No adekwatna nazwa misji.
I was supposed to have a useful demon, and instead I have a useless abomination. Wonderful!
Oho. Rozproszyłem się, to nie może się powtórzyć. Muszę wziąć się w garść. Stać mnie na więcej. O, come on. Chcielibyśmy się raz na zawsze pozbyć problemu z mściwością. Nie chciałem, aby ktoś tego był świadkiem po raz kolejny. Nie jestem taki, nie mogę taki być. Nef, co masz do powiedzenia?
Hey, Rook. Should you be here? Can't say it's the safest place in the world.
Stomach-churning excitement. Dread with a hint of hope. A long way to fall.
Somehow I thought Lucanis would think of Neve as being more Tevinter?
Tevinter. People come in three kinds. Family, enemies, contracts.
I hope that's just spite talking. Nev, you need to let us pass. You know how he is, Rook. Even if you open the door, Lucanis won't walk through it. This is where he wants to be.
Lucanis always has a choice. If he can't see that, I'm here to show him. You really think you can help him? You're such a sap, Rook. I think it's time you stood aside and let me try.
No skoro próbujemy, to próbujmy. Chociaż nie wiem, czy to jest dobry pomysł. Zaczynam się zastanawiać, co tutaj się wydarzy.
Envy is the rarest of all demons, most challenging to cultivate. The conditions must be perfect.
O kurczę, to ja myślałam, że będziemy tylko rozmawiać z Teią i Viago, a tu proszę bardzo, chyba to jest ten moment, kiedy możemy zdecydować, czy chcemy pozbyć się mściwości.
I get one of you back, only to lose the other.
Jest Illario. Ośmieliła się zaatakować mnie i Katerinę. To samo spotka i ciebie, kuzynie, a co z tobą? A tutaj jeszcze mamy jakąś notkę. Co on sobie myśli? Co ja mam z tym zrobić? Coś ty narobił.
Rook, you're too good to be wasting your time in a place like this. Forget about my cousin. You've got much more important things to worry about, don't you? You've got the weight of the world on your shoulders.
Sharp, jagged edges. Hurt with every breath. Grief and relief. Hope and anger mixed.
Lucanis, you don't owe Illario a second thought, much less a supporting role.
He put us here.
You've got to leave this be, Rook. You turn my cousin loose, it's only going to cause more grief.
Illario to prawdziwy tchórz. Nie pozwól mu mówić za ciebie. Nie da się tego uniknąć. Komu zmartwień przysporzy? No właśnie.
I think Illario will be feeling that grief, right, Lucanis?
You know that Caterina had 5 children? 8 grandchildren, all dead now, except for Lucanis and me. Last time the Crows fought a war of succession, House de la Morte lost everything, except the seat of First Talon. This time, we fight ourselves. What will be left then? You think you'll survive? Your friends? Your cause?
Illario to prawdziwy tchórz.
You know him, Lucanis. Even here, Illario just wants to save his own neck.
Would that be enough? Would anything? Do you really think he made a deal with a demon? He's not even a mage. Or do you think maybe he just found the one there already? He'll carry this prison with him forever, and he'll fill it with corpses given time.
We need out.
You're an Antivan Crow, Lucanis. A professional. Trained to avoid collateral damage and go after the real enemy.
You have no idea what the consequences will be.
Whatever they are, Lucanis, I'll be there to help you.
No dobrze. To nawet jedna z tych ciekawszych misji, bym powiedziała.
Cassie, stop. You can't dwell on this. It'll drive you mad.
Czyżby już Lucanis na nas czekał? Chyba tak. A to pomieszczenie to nawet chyba znamy. No dobra. Co teraz?
What are you doing here, Rook?
Powtarzamy ucieczkę. <laughs>
Breaking you out of prison. Again.
Not this time, I think.
You see? He breaks our agreement. His mind is still here. He wants to stay here, so he keeps me here.
No i chyba ma rację.
Mierda! Why would I want to stay? Even in my head, this place is a nightmare.
Right, but it's a nightmare you already defeated. I get it now. As bad as the ossuary was for you, it was better than the alternative.
What alternative?
The ossuary, Zara, you could solve those problems with a blade. But healing again? Living as an abomination? There's no simple answer there. And if you fail, you could hurt the ones you love.
No! This is not... Damn it, Rook!
Będziemy walczyć?
Make him leave.
No. Nie wiem, czy chcemy... Pierwsze, nie mów tak do mnie, w ogóle zacznijmy od tego.
We can't. This isn't a place, it's a feeling. He already left the prison. He just took some of it with him.
Rook, you're right. There has to be a way through this. It's just so much. I cannot see how to begin.
Start small, you and Spike. Figure out a goal you can both agree on, then make it happen.
A contract.
Contracts are for clients. Call this an alliance. But on what terms?
Ja nie wiem, czy to ma jakieś znaczenie, szczerze powiedziawszy. Uratowanie Katariny jest chyba...
Didn't you just learn your grandmother was alive? What are you waiting for? Go rescue her.
That's true.
Fighting crows?
And anyone else that gets in our way. Do we have a deal? We free Caterina together.
Together, we will fight!
Nie wiem, czy dobrze wybraliśmy, ale nie chciałam, żeby skupiali się na czymś negatywnym, tylko raczej na czymś pozytywnym, no.
Rook, are you all right?
What's the matter with the two of you?
Zamyśliłam się. <laughs>
I blank out when I'm strategizing. Lucanis is used to waiting for me. How long were we standing here?
Just long enough for it to get awkward. You're sure you're all right?
We're fine, Teia. Don't waste your worry on us. Can I trust the two of you to keep an eye on Illario? If he starts anything, I want to know about it.
I was going to do that anyway.
You're planning something.
I'm getting Caterina back. But Viago is right. We need more information before we move. Illario panicked when I came back alive. If he panics again, he could actually kill her this time. We'll only get one chance at this.
Skupmy się na pozytywach. Pozytywem jest uratowanie Kateriny, a niekoniecznie ukaranie Ilaria i, nie wiem, śmierć Ilaria. Nie wiem jeszcze, jak to się skończy. Może niekoniecznie musimy go zabijać. Skoro nie zabił Kateriny, no to teoretycznie on nie zrobił, wiecie, myśleliśmy, że ją zabił. No poza tym, że wpierdzielił Lucanisa do tego więzienia, no to jakby jesteśmy w stanie to póki co przeżyć chyba. Dobra. Moi drodzy, kurczę, ten odcinek będzie dosyć krótki, albo raczej trochę krótszy. Myślę, że zakończymy sobie tutaj ten odcinek. Chyba możemy Lucanisowi przydzielić jakieś punkty. Dokładnie. Także możemy od razu z tego skorzystać. Myślę, że pójdziemy w tą uśmierzającą miksturę, bo to rzeczywiście jest coś, z czego korzystamy prawie cały czas. Oczywiście weźmiemy sobie odbicie, no i pierwsze przywrócenie zdrowia jest większe o 300%, skuteczność leczenia. Pójdźmy raczej w tę stronę. Dobra. I to by było na tyle, moi drodzy. Nie mamy nic więcej w ekwipunku, co mogłabym wam pokazać. Także dzięki wielkie za dzisiaj i do usłyszenia już niebawem. Może wtedy rozpoczniemy sobie od tej dodatkowej misji w dokach. Kto wie. Tymczasem bye!